Czołem, czołem, Kromka z Rosołem. Witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale, w kolejnym odcinku z Rainbow Six Siege, a dzisiaj, w zasadzie wczoraj dla użytkowników oczywiście przepustki sezonowej, dla użytkowników, którzy przepustki sezonowej nie posiadają, od czternastego lutego, czyli za tydzień, rozpoczynamy drugi rok Rainbow Six Siege od dodatku Velvet Shell, czyli aksamitna muszla. Proszę, bez żadnych skojarzeń. Co ten dodatek nam daje? Oczywiście nowa mapka dostępna dla wszystkich, oczywiście dwóch nowych operatorów również dostępnych dla wszystkich i o tym sobie pokrótce opowiemy, jako o innych jeszcze zmianach, które również zostały wprowadzone, a zaufajcie mi, ci operatorzy, którzy są w obecnym D L C, są naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawi i mocni. Także moi drodzy, zaczynając omówienia, rozpoczniemy sobie od operatorów. Od operatorów, czyli Jackala i Miry z oczywiście jednostki G E O, jednostki hiszpańskiej. To wszystko, co tutaj zobaczycie, jest na mapce Wybrzeże, o której również na samym końcu słów parę będzie. To, co moi drodzy, w tych dwóch operatorach jest innego niż było w poprzednich, to przede wszystkim fakt, że bronią poboczną może być shotgun, tak zwany I T A dwanaście S, czyli wersja skrócona shotgunu, którego posiadają w podstawowej formie, mianowicie I T A dwanaście L. Jeżeli chodzi o Jackala, to on posiada poza tym broń C siedem E, karabin bardzo przypominający karabin Hibany, o bardzo fajnej szybkostrzelności, dużym damage'u i całkiem ładnym recoilu, w sensie ładnym, że dobrym do opanowania. Do tego jeszcze Jackal posiada P D W dziewięć. Moi drodzy, szybkość Jacka naszego to oczywiście dwa, opancerzenie również dwa, czyli średnie. Jednak to, co sprawia, że jest wyjątkowy, to jego unikalna zdolność. A jaka to unikalna zdolność jest? Moi drodzy, jest to oparty na stosowanej przez F B I platformie szybkiego wykrywania Inox Model trzy, który został stworzony, by zapewnić przenośnym urządzeniom śledczym możliwość identyfikacji oraz tropienia śladów stóp w czasie rzeczywistym. Czyli po prostu nasz Jacek posiada gogle, które może mieć nałożone przez cały czas i widzi ślady wrogów w różnych kolorach. To jest bardzo istotne. Te, które są czerwone, są śladami najświeższymi, te, które są chłodniejsze, na przykład zielone bądź też niebieskie, są śladami późniejszymi. Może oczywiście używać podczas noszenia tego, podczas aktywacji tych swoich gogli głównej broni, także czyni to z niego naprawdę bardzo mocną postać. Ślady widzi przez dziewięćdziesiąt sekund, czyli jeżeli gdzieś ktoś sobie przebiegł, to przez dziewięćdziesiąt sekund te ślady będą po prostu widoczne. I w momencie, w którym faktycznie już widzi te ślady, może do nich podejść i je przeskanować. Taki skan można zrobić, słuchajcie, trzy razy podczas rundy i po zeskanowaniu pozycji wrogiej, po zeskanowaniu takiego odcisku, Co dziesięć sekund przez trzydzieści sekund ujawniana jest pozycja wroga dla całej drużyny, czyli w pewnym momencie pojawia się ikonka, że tam jest wróg i za następne dziesięć sekund znowu się pojawi ikonka w innym miejscu, o ile oczywiście ten wróg się przemieści. Co bardzo istotne, w momencie, w którym obrońca się czołga, wtedy tych śladów nie widać. I jeżeli Caveira używa swojej specjalnej umiejętności, to również jej nie widać, nawet jeżeli biega. Do tego, moi drodzy, skaner się nie psuje, może mieć go cały czas założony i nawet jeżeli już zeskanował te trzy razy jakiegoś wroga, to i tak będzie te ślady widział. Ponadto, moi drodzy, kontrą na niego jest miód, ponieważ kiedy Jackal wejdzie w miuta albo gdzieś w pobliżu on będzie, jego skaner, jego wizjer jest praktycznie tak samo psuty, jakby był po prostu dronem. Nie widać zupełnie nic oraz również zakłócenia dostaje w momencie, w którym ktoś do niego strzela, gdy dostaje obrażenia. Także, moi drodzy, głównym zadaniem Jackala jest przede wszystkim dawanie informacji swojemu całemu zespołowi, jeśli już uda mu się faktycznie przeskanować te ślady. Ma świetną broń, jest średnio opancerzony, przez co nie jest za słabo, nie jest za dużo, logiczne, ale to sprawia, że naprawdę będzie to zmieniało rozgrywkę na pewno w niektórych momentach w sposób mega, mega znaczący. Ale to, co zmienia rozgrywkę jeszcze bardziej w przypadku tego dodatku, a co za tym idzie całej gry, jest drugi operator, czyli Mira. Mira, która posiada Wektora, tak jest, moi drodzy, Wektora, tego słynnego Wektora oraz, jak już wspomniałem wcześniej, inny shotgun I T A dwanaście L. Jeżeli chodzi o szybkość, to jest to niska szybkość, natomiast opancerzenie jest bardzo, bardzo wysokie, czyli najwyższe trzy gwiazdki na trzy. Jednak to, co sprawia, że jest tak fantastyczna w szczególności do obrony, to jej unikatowa zdolność, a jest to, moi drodzy, specjalne laminowane szkło, które po zastosowaniu techniki acetylenowo-tlenowej można było wkomponować w każdą ścianę jak zwykłe lustro. Gdy jednak ciśnienie powietrza ulega zmianie, szkło pęka, tworząc okazję do ataku zarówno dla obrońców, jak i napastników. Zanim jednak opowiemy sobie o tych lustrach, które zmieniają rozgrywkę momentami o sto osiemdziesiąt stopni, słów dosłownie dwa na temat Wektora. Wektora, który jest niesamowicie szybkostrzelny, na średni dystans przy normalnych umiejętnościach, jeśli chodzi o kompensację recoilu, potrafi być naprawdę zabójczy i naprawdę jest to broń, która w odpowiednich rękach będzie siała zniszczenie z uwagi na szybkostrzelność. Może damage, jaki zadaje, nie jest idealny, ale to, co ona ma najlepszego, to właśnie szybkostrzelność. Oczywiście niestety nie ma Akoga, no ale cóż, jakoś ten balans musiał być zachowany. Jednak to, co najlepsze, tak jak już wcześniej mówiłem, to te lustra weneckie, takie sobie po prostu nazwijmy, bo na takiej zasadzie one działają. Mira ma je dwie.
Czyli z jednej strony w momencie, kiedy rozkładamy, z tej strony, z której rozkładamy to lustro, widać to, co jest po drugiej stronie lustra, z drugiej strony natomiast nie widać nic, wszystko jest czarne. To, co bardzo ważne, to można zamontować dwie takie lustra weneckie, bądź też laminowane szkła obok siebie, nic nie stoi na przeszkodzie. Nic nie stoi też na przeszkodzie, aby jedno ułożyć wyżej, drugie ułożyć niżej. Można je zakładać, słuchajcie, zarówno na ściany wzmocnione, jak i na ściany niewzmocnione. W przypadku ścian wzmocnionych mogą rozwalić te okienka termit oraz hibana. Jeśli chodzi o ściany niewzmocnione, Aszka ma taką możliwość. I oczywiście, słuchajcie, to lustro weneckie jest wyposażone w jeden fajny trik, czyli zbiornik z powietrzem. W momencie, w którym przestrzelimy ten zbiornik albo uderzymy pięścią, co się wtedy dzieje? Wtedy szybka spada i widać wszystko w każdą stronę, co sprawia, że można od razu wcelować się we wroga, nacisnąć ten mały pojemniczek i sprefire'ować, co jest naprawdę bardzo, bardzo mocną taktyką i co nie tylko to, będzie całkowicie zmieniało grę w obronie. Poza tym, moi drodzy, poza tym strzelaniem z prefire'em i ogólnie wiedzą o tym, co dzieje się za ścianą, co może być kluczowe, przez zastosowanie tej umiejętności znacznie ułatwiony będzie bandit trick. Co więcej, moi drodzy, i to na pewno warto zaznaczyć, nie rozwala tej szybki sledge, nie rozwalają tej szybki granaty, nawet jeżeli szyba jest nieumocniona, nie rozwala jej zwykły ładunek wyważający, nie działa na tą szybę Thatcher, nie da się rozłożyć tej szybki również na Castle'a i nie można jej zastosować na włazach. Kapitał szyby oczywiście nie spali, może ją zasmokować i co bardzo ważne i co wydaje mi się jest naprawdę świetnym rozwiązaniem, również Twitchka. Przez to, że mamy taką opcję z tym pojemnikiem z tlenem, może właśnie go rozwalić, przez co dobry dron Twitch, dobry gracz Twitch będzie naprawdę bardzo, bardzo ważny, bo podejrzewam, że Mira wraz ze swoim wektorem i z tą umiejętnością będzie bardzo, bardzo często wykorzystywana, szczególnie przy zabójczym połączeniu właśnie tej szyby, tej szybki lustra weneckiego z Lordem Taczanką. Naprawdę będzie się działo. Mira, moi drodzy, całkowicie zmieni taktykę obronną. Przede wszystkim w niektórych momentach będzie można zaforsować ścianę między bombami, jeżeli gramy bomby. Wtedy na takiej zaforsowanej ścianie rozstawiamy właśnie Mirę, rozstawiamy lustro weneckie i w momencie, kiedy widzimy kogoś, że idzie korytarzem, wystarczy po prostu spikować, przechylić się na tą ścianę nieumocnioną i na przykład nawet bez rozwalania tego pojemnika z tlenem prefire'ować przez ścianę. Po prostu to będzie niesamowicie mocne i będzie całkowicie w moim przekonaniu wywalało do góry nogami szczególnie taktyki, jeśli chodzi o obronę, czy też przede wszystkim o atak, no bo jeżeli będziemy atakować na przykład jakiś garaż albo coś, do czego ciężej wejść, to ta Mira będzie to utrudniała jeszcze bardziej. Oczywiście, słuchajcie, jest to broń obopólna. Jeżeli faktycznie ta szybka zleci, no to wtedy obrońcy również mają problem, ale wydaje mi się, że jeszcze dużo rzeczy tutaj zostanie z tą Mirą wymyślone. Do tego, moi drodzy, dosłownie słówko o nowej mapce. Jest to mapa Wybrzeże, czyli hiszpańska Ibiza. Bardzo ładna, kolorowa mapa średniej wielkości o dwóch kondygnacjach, czyli parter i wyższe piętro. W moim przekonaniu będzie bardzo ciekawa, grało mi się przez chwilkę na niej dobrze, ale tak jak mówię, więcej trzeba będzie na pewno spędzić na niej czasu. Do tego, moi drodzy, oczywiście skiny, nowe skórki, nowy skin elitarny dla Rooka i co bardzo istotne, nowy system rank. Od teraz poza nowymi ikonkami, w momencie, w którym jesteśmy na przykład w goldzie, to najniższym goldem jest gold cztery, potem jest gold trzy, gold dwa i gold z gwiazdeczką, czyli generalnie ten, który ma najniższą wartość, jest najwyższym i tak przez całą rangę. Do tego wracamy do systemu premiowania sprzed ostatniego sezonu, sprzed ostatniego D L C, czyli teraz już nie będzie tylu diamentów, będziemy mieli diament od czterech i pół tysiąca punktów. Co więcej, bardzo ważna zmiana również jeżeli chodzi o Capitao. Capitao nie ma już granatów, ma teraz minę kierunkową. Do tego, moi drodzy, warto na pewno wspomnieć o tym, że zmieniono delikatnie ustawienie wszystkich celowników w grze. Myślę, że część z Was odczuje, część nie, na pewno jest to kwestia przyzwyczajenia. Na sam koniec warto na pewno wspomnieć, że przemodelowano delikatnie menu i podobno w momencie, w którym wyszukuje nam mecz, czyli jest matchmaking, można się do tego menu cofnąć i na przykład kupić sobie coś do operatora. Nie wiem, tylko mówię, co przeczytałem, a podobno tak jest, jeszcze tego nie sprawdzałem. Także moi drodzy, w ogólnym rozrachunku uważam, że tych dwóch operatorów będzie bardzo, bardzo przydatnymi operatorami, szczególnie jeżeli chodzi o Mirę, bo ona tak naprawdę stwarza zupełnie nowe możliwości podejścia do obrony i do ataku również. To będzie całkowicie zmieniało przede wszystkim w niektórych momentach dynamikę, a dołożenie do tego Jacka, dołożenie do tego Szakala sprawi, że roamerzy już nie będą na pewno tak chętnie roamować i biegać po całym budynku. Jednak co najistotniejsze przy Jackalu, poza tym, że ma naprawdę fajną broń, to fakt, że jednak trzeba będzie się też powstrzymywać od szukania tych śladów, bo trzeba pamiętać, że za każdym razem ktoś nas mimo wszystko może zaskoczyć, więc kluczem będzie nie skupianie się na tym wizjerze, ale mimo wszystko na tym, że mamy świetną broń główną i warto byłoby danego wroga po prostu zabić, zlikwidować. Także moi drodzy, mam nadzieję, że powiedziałem o wszystkim najistotniejszym, jeżeli chodzi o nowych operatorów. Jeżeli nie, śmiało napiszcie komentarz, ja będę starał się odpowiadać w miarę możliwości na wszystkie ważne pytania, jakie będziecie mieli. Także moi drodzy, pobierajcie, jeżeli macie Season Passa, jeżeli nie, czekajcie na za tydzień. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tym dodatku, o operatorach, o mapce i o zmianach. Podobno mają wchodzić paczki. O tym kiedy indziej, może nawet będzie mały opening. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa.